Ścieki kuchenne powstałe w restauracjach, hotelach czy sklepach mięsnych zawierają duże ilości oleju i tłuszczu. Substancje te podczas odprowadzania do sieci kanalizacyjnej mogą zablokować drożność rur lub spowodować ich korozję. W celu zapewnienia bezpiecznego odpływu tego rodzaju ścieków, zgodnie z regulacją prawną wymagane jest zastosowanie separatora tłuszczu. Musi on być regularnie opróżniany i serwisowany, jednakże opróżnianie separatora tłuszczu nie zawsze jest możliwe przez wóz asenizacyjny ze względu na miejsce zabudowy. Rozwiązaniem tego problemu jest separator EasyClean free SkimTech. EasyClean free SkimTech składa się z trzech głównych komponentów, które wpływają na wyjątkową wydajność oddzielenia warstwy tłuszczu i w dalszym procesie jego automatycznego usuwania. Zgrubny filtr wychwytuje większe substancje stałe i transportuje je za pomocą sita ślimakowego wykonanego z wysokiej jakości stali nierdzewnej do zapachoszczelnego zbiornika. Następnie ścieki wpływają do komory separowania tłuszczu, w której zastosowana zostaje zasada grawitacji. Cięższe substancje osadzają się w dole zbiornika, a lżejsze, takie jak olej czy tłuszcz, przenoszą się w górę i wypływają na jego powierzchnię. Wewnątrz komory separatora znajduje się polimerowy sznur, który zbiera osadzającą się na powierzchni warstwę tłuszczu. Tłuszcz przylegający do sznura, dzięki jednostce oczyszczającej, zostaje z niego automatycznie usunięty i w dalszej kolejności dostaje się do zapachoszczelnego zbiornika. Po zwolnieniu pokryw napełnione tłuszczem zbiorniki można w łatwy sposób wymienić na nowe puste, a potem przetransportować je bezpiecznie w inne miejsce. Możesz wybrać wersję na model z systemem podstawowym lub model z systemem zaawansowanym. Podstawowy system Basic działa przy użyciu programu sterowanego czasem, natomiast zaawansowany system Premium dostosowuje się automatycznie, kontrolując i monitorując czujnikami poziomy napełnienia zbiorników, a następnie informując o tym użytkownika. Doradztwo, szkolenia, serwis i dostępność części przez długi czas, może to być zaoferowane tylko przez profesjonalną obsługę KESSEL.